Dzień dobry, nazywam się Natalia Tatarczuch i jestem z kadry szkoleniowej Kar-Group. Powiem Ci o trzech technikach, jak wzmocnić poczucie własnej wartości, które jest tak ważne w relacji nie tyle z drugim człowiekiem, co przede wszystkim w relacji ze sobą. Dlatego, że osoba, która ma właściwe poczucie własnej wartości, czuje się dobrze sama ze sobą. Uważa się za osobę wartościową, za osobę ważną. Ma pozytywny, zdrowy egoizm. Szanuje swoje granice, także granice innych ludzi. Wie, jakie ma zalety, jakie ma też wady i potrafi odpowiednio zarządzać tymi cechami, aby realizować się, czy to w pracy, czy w życiu osobistym. Często jednak zdarza się, że niektórzy ludzie nie potrafią dostrzec tego, co pozytywne w nich samych. Często się krytykują, mówią o sobie jakieś negatywne rzeczy i mają bardzo często do siebie jakieś pretensje, poczucie winy, które rzutuje na ich życie, na ich pracę, na niezdolność czasami do podejmowania jakichś samodzielnych działań, byciu zależnym od drugiego człowieka, no bo inni są przecież lepsi ode mnie. Jak wzmacniać poczucie własnej wartości? Jak pracować nad sobą? Przedstawię Ci trzy techniki, moje ulubione techniki, które ja też stosowałam w swoim życiu i które bardzo często polecam moim klientom. Pierwszą z nich jest dziennik wdzięczności. To bardzo skuteczna metoda, która ma za zadanie spojrzeć pozytywnie na siebie, na pewne okoliczności, które dzieją się każdego dnia i umiejętność docenienia tego. Dana osoba zacznie zauważać, kurczę, no ale faktycznie przecież tyle dobrych rzeczy dzieje się wokół mnie. Przecież potrafię zrobić porządnie, dobrze to, tamto, owamto. Chodzi o to, aby na przykład wieczorem przed snem zapisać takie trzy najważniejsze rzeczy, z których jesteś dzisiaj dumna, które dzisiaj zrobiłaś dobrze, z których jesteś zadowolona, coś, co ci się fajnego przydarzyło. Być może zasadziłaś grządki, być może napisałaś świetnie jakieś wypracowanie, być może y, przeszłaś się na jakiś fajny spacer z przyjacielem, miło porozmawialiście. Być może byłaś bardzo ładnie ubrana i jesteś z tego powodu zadowolona, bo czułaś się przyjemnie. Każdego dnia, pisząc o takich pozytywnych rzeczach w Twoim życiu, zaczniesz zauważać po pewnym czasie, Jejku, no może faktycznie nie jest ze mną tak źle. Może rzeczywiście dużo fajnych rzeczy dzieje się, a ja po prostu będąc gdzieś zagubiona w tym sposobie myślenia, w tych czarnych scenariuszach, zatraciłam samego siebie i ten optymizm. Spróbuj zacząć doceniać to, co się dzieje. A zobaczysz, jak wiele się zmieni, jak poszerzy się Twoja perspektywa. Drugim elementem to ściana chwały. Polega ona na tym, aby wyeksponować w widocznym miejscu wszystkie, czy to dyplomy, jakieś statuetki, Twoje osiągnięcia. Coś, co udało Ci się zdobyć, często ciężką pracą, bo nie dostajemy za nic pewnych nagród. I w trudniejszych chwilach, które zdarzają się absolutnie każdemu, nawet najbardziej pewnemu siebie człowiekowi, osobie, która ma prawidłowe poczucie własnej wartości, nawet takim ludziom zdarza się mieć gorsze momenty i właśnie wtedy, kiedy spojrzysz na to, ile już zrobiłeś, ile osiągnąłeś, twój humor może się poprawić, bo znowu zobaczysz inną siebie. Nie tą, że kurczę, ile strasznych rzeczy się wokół mnie dzieje, ale zawaliłem znowu. No dobra, może zawaliłem, ale z drugiej strony ile też osiągnąłem. A więc zmiana perspektywy. I nie chodzi o to, aby w danym momencie właśnie myśleć ciągle o tej jednej sytuacji, która ci nie wyszła, ale spojrzeć troszeczkę szerzej. W dalszej perspektywie to, co już zrobiłeś. A jestem przekonana, że każdy z nas ma swoje osiągnięcia. Wyeksponuj je. Pokaż samemu sobie, jak wiele znaczysz i ile dobrego już zrobiłeś. I wreszcie trzecim elementem są, może już o tym słyszałeś, afirmacje. Na czym polegają afirmacje? W tym wypadku jest to pozytywne myślenie o sobie, ale poprzez wypowiadanie pewnych pozytywnych zdań na swój temat. Projektowanie swojej rzeczywistości. Na przykład, dzisiaj będę miała świetny dzień. Dzisiaj przedstawię rewelacyjnie to wypracowanie, ten projekt w zespole. Czuję, że dzisiaj naprawdę fajnie spędzę czas ze swoimi przyjaciółmi. Nawet jeżeli na początku nie będziesz w to wierzył. Pewnie słyszałeś powiedzenie sto razy powiedziane kłamstwo w końcu staje się prawdą. I na podstawie słów moich klientów którzy na początku faktycznie nie do końca wierzyli w te pozytywne afirmacje, zaczęli myśleć, to jest prawda. Tak będzie i tak jest. Po pewnym czasie uwierzyli w to. Jeżeli ktoś ma nadwagę i idzie na siłownię i wykonuje jakiś solidny trening, od razu nie widać efektów, ale po pewnym czasie, regularnie wykonując te ćwiczenia, sylwetka zacznie się zmieniać. I tak samo jest z naszym mentalem, z naszą psychiką. Im częściej będziemy wykonywać pewne ćwiczenia, które będą oddziaływać na nasz mózg, tym bardziej z czasem zauważysz zmiany w swoim sposobie myślenia. Pamiętaj, aby nigdy nie mówić źle o sobie, czyli jestem głupia, Boże, jaka idiotka ze mnie, znowu popełniłam błąd. Jeżeli będziesz mówić takie rzeczy, podświadomie zaczniesz zachowywać się jak ta idiotka, dlatego że Twoje zachowanie będzie kompatybilne z tym, co mówisz. Jeżeli tak mówię, tak też się zachowuję. Jeżeli popełniam ciągle błędy, będę nadal ciągle popełniać te błędy, aby słowa miały odzwierciedlenie w zachowaniu. I to często dzieje się na, na poziomie podświadomym. Zobaczysz, co się stanie, jak zaczniesz mówić o sobie dobrze. Jak zaczniesz tłumaczyć sobie, no popełniłem gafę, ale to można zmienić. Z całego serca polecam Ci te ćwiczenia. Sama często przez nie przeszłam i, i je zastosowałam w swoim życiu. Przede wszystkim zaczęłam od dziennika wdzięczności. A więc trzy rzeczy, z których jesteś zadowolona danego dnia. Wyeksponowanie Twoich osiągnięć, rozpisanie sobie pewnych sukcesów, które już się pojawiły w Twoim życiu. I trzeci element, zacznij wypowiadać pozytywne słowa na swój temat. Najlepiej każdego dnia i rano. Na początek, dobry początek dnia. Nie wierz mi, po prostu przetestuj. Sprawdź sam. Do zobaczenia.